Cześć widzowie na kanale Pociągowy MK i nie tylko. Mijamy się z EU08085. Odcinek z SimRaila. To chyba piąty, jak się nie mylę. Mamy ograniczenie do 50 na godzinę. Może nie na 30, ale takie 20%. Także służba na Dragonie. Jesteśmy w Dorocie. Nie no, z muzyczką się pracować da. Także no. Pamiętam, jak ten trak zjechał Cargonit, to szczerze? Ja lubię na Dragonie jeździć. Mówię, czuwak. Także no. Łapkujcie i subskrybujcie przede wszystkim, bo jeszcze się muszę naradzić z szefem, ale może na 300 subskrypcji będzie nie dość, że chyba miks pociągów towarowych jeszcze, to jeszcze będzie Q&A. No się muszę dogadać i dam wam znać.
Dziś się pojawiają dwa odcinki z SimRaila. No bo wczoraj miałem też nagrać, ale nie nagrałem. Także no. Na jakby na linii kolejowej, której u nas jest w Palczowicach, na granicy linia kolejowa numer 94 ogólnie. I napięcie jest 3000 kilowatów, czy coś takiego.
Z obietnicą z poprzedniego odcinka znowu jesteśmy w salonie jazdy próbnej kuchni.
Reklama.
Jest z nami ekspert Karolina. Dzień dobry, Karolino.
Cześć Łukaszu, witaj.
Karolino, co to jest ta jazda próbna kuchni?
Kurde, ale ten Dragon się tak rozpędza wolno, że...
Jazda próbna kuchni jest to usługa testu projektu kuchni, do którego wykorzystujemy szafki na kółkach, które są w pełni wyposażone w wszystkie akcesoria, które są niezbędne w kuchni.
No dobrze.
Bo jakby to jest w planach, żeby być maszynistą towarowym, a nie typowo
Powiedz mi proszę, kto do Ciebie przychodzi i testuje kuchnię?
Najczęściej są to klienci indywidualni, którzy nie korzystają z profesjonalnych usług projektantów czy architektów wnętrz.
maszynistą osobowym. Także no.
Przychodzą z wyrysowaną przez siebie kuchenką, do której my staramy się dostosować nasze meble, ale w taki sposób, żeby ta kuchnia była funkcjonalna.
Zaraz będziemy kończyć odcinek, bo już 4 minuty i 30 sekund. Także no.
Okej, a jeśli ktoś na przykład ma już projekt od projektanta, wizualizację, to czy wtedy warto przyjść do jazdy, czy już wykonać taką kuchnię jak w projekcie?
Ogólnie dziś też będzie coś ponagrywane ze Spytkowic. Bo dzisiaj też jest plan jechać na stację tam do Spytkowic, bo wczoraj stał 6DG PKP Cargo
Oczywiście, że warto, dlatego że klient może sobie ułożyć tą kuchnię, odtworzyć ją, przejść się po niej i ewentualnie już jeszcze na tym etapie wyeliminować ewentualne problemy.
z zardzewiałymi talbotami, w sumie no głównie mieszanym składem, na bocznicy, bo są tam typowo
Powiedz mi proszę, czy zapraszasz również do współpracy architektów czy producentów mebli, czy tylko skupiasz się na współpracy z klientami indywidualnymi?
dwa składy mieszane.
Nie, nie tylko. Skupiamy się na klientach indywidualnych. Drugą grupą naszych odbiorców są projektanci i architekci wnętrz, którzy przychodzą tutaj ze swoimi klientami, aby sami mogli
Także no. Dobra, trzymajcie się, cześć.